Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie w świecie widzianym okiem kupca.
Okiem kupca.
O czym dzisiaj? Prawe oko.
I no kupiec do zwolnienia, bo nieefektywny, panie, to porozmawiamy.
Wywalić.
Won! Wymienić ich! Posłać nowych!
Wywalić.
Porozmawiamy sobie. Wywalić, bo kupcy w ogóle do niczego się nie nadają, ten dział zakupów to tylko hamulcowym jest.
Zwalniam.
Wszyscy by sobie szybciej, lepiej te zakupy zrobili.
Od roboty to jest kuń, koparka i ciągnik.
Nie ma sensu z tymi kupcami.
Zwalniamy dział zakupów.
Mieli oszczędności przynosić, a ja tych oszczędności nie widzę.
Gdzie kasa? Kurczę, nie wiem. Miała być.
Cały dział zakupów zwalniamy, czy tylko poszczególne osoby?
No wiesz co, no zacznijmy od poszczególnych osób, no ale to potem się okaże.
A zobaczymy, gdzie skończymy, może wszystkich wywalimy.
No tak, ale...
Jednym ruchem ręki, jak pionki z szachownicy, wszystkich.
Ale zanim zaczniemy odcinek, jedna bardzo ważna sprawa, bo moi kochani, jesteśmy z Jackiem podzieleni tak, że to Jacek jest ten web finansowy, ale ja jestem od liczb, wychodzi na to, bo Jacek o tym nie wie, a tu mamy małą niespodziankę, ponieważ Okiem Kupca ma już 2 lata.
O ja!
Wasze zdrowie.
W związku z tym pozwoliłem sobie przygotować taki mini torcik z 2 świeczkami.
Jejku. Czekaj, czekaj, pauza. Moment, moment.
No, bo mi się świeczki zaraz spalą.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Wiem.
No, więc <laughs> jednak wiesz, tak? A no, ty jesteś
Jestem przygotowany na tą okoliczność, zobacz.
bardzo dobrze przygotowany. Natomiast proszę pana, nie wiem, jak się zdmuchuje świeczki okiem, ale spróbujemy, nie? No to za te 2 lata w takim razie istnienia Okiem Kupca, Jacek.
To dmuchamy. Czekaj, to ja w takim razie tutaj muszę wznieść toast z tym szampanem. Nie wiem, czy to na wizji możemy robić, no ale
No, już widzę, że bezalkoholowy, no.
<laughs> w takim razie 2 lata uczcimy toast szampanem.
Ja myślałem, że ty tam strzelisz, a ty jak nakrętkę odkręcasz. No nie, no to mnie teraz załamałeś.
No bo to taka jest, wiesz, butelka tylko toastowa i kieliszek, może nie szampanowy, ale 100 lat, 100 lat.
No to ty pij, a ja będę ja. Te 2 lata będziemy świętować na Szkole Okiem Kupca. Na koniec września serdecznie zapraszamy. Jeżeli ktoś jeszcze nie zdążył się zapisać, zostały nam 3 ostatnie miejsca.
Będziemy strzelać korkami szampanów.
I jeść pączki.
<laughs> I zwalniać kupców.
No właśnie, wracamy do tematu. Kupiec nieefektywny. No bo wiesz, decydenci często postrzegają zakupy tak, że coś tam robią, coś tam klepią. Strasznie dużo ponoć tej pracy mają i ciągle mówią, że mają za mało ludzi. I ci kupcy chcą pokazać swoją efektywność i mówią, no ale my przecież mamy rocznie 10 tysięcy zamówień, no już nie jesteśmy w stanie więcej zrobić. To jest ta nasza efektywność, nie?
I 5 milionów oszczędności.
No jak ktoś liczy, no to tam z palca coś tam rzuci, tak?
Wyliczy.
No panie, jaka to oszczędność, jak w zeszłym roku kupowaliśmy za 8, a w tym roku kupujemy za 10, no to gdzie tu jest oszczędność? No to przecież to nie ma oszczędności. Te wasze 5 milionów to nie wiem, jak wy sobie tam liczycie. Chyba od najdroższych ofert w takim razie, to wtedy to tak. No i teraz pytanie, jak kupcy pokazują tą swoją efektywność, bo ilością pracy na pewno jej nie pokażą. Liczeniem oszczędności też bardzo ostrożnie, trzeba tu uważać, bo trzeba jasno wyklarować, jak te oszczędności są liczone.
To jest bardzo ważne.
Musi to być w zgodzie z celem, który ma zarząd dla firmy, nie?
To jest bardzo ważne, bo firmy powinny poświęcić czas na to, żeby zdefiniować, co to jest oszczędność, jak ją liczymy i że jest cost avoidance, że jest cost savings, z czego to wynika, że oszczędziliśmy 5, wydajemy 10, wydawaliśmy 8, a może byśmy wydawali 15. Więc pierwsza kwestia jest taka, żeby sobie na pewno to zdefiniować, ale druga, no to jak już o tych finansach mówimy, to żeby odnieść to do przychodów firmy, no nie? Czyli ile wydajemy w stosunku do przychodów, to jest najlepszy wskaźnik, on jest bardzo prosty, natomiast na niego wiele rzeczy ma wpływ. Na niego wiele rzeczy, bo i sprzedaż ma na niego wpływ. I często kupcy właśnie mówią, nie, no bo to nie jest tylko mój wpływ na to, a jeszcze innych. No ale w końcu chcemy nie w silosach siedzieć pozamykani, tylko żeby zarząd, CEO widział wyniki całej firmy, na której wszyscy wspólnie pracujemy.
No ale mamy tyle roboty, no przecież kto ma to liczyć, kto ma się zastanawiać, skąd mamy brać te dane, przecież jest tyle zamówień do ogarnięcia. No i teraz znowu, czym jest efektywność? Trzeba troszkę wrócić, bo efektywnością nie jest tylko i wyłącznie szukanie oszczędności, bo przede wszystkim tak, ale efektywnością jest też zarządzanie tą ilością roboty i zastanowienie się, jak można skonsolidować niektóre z zakupów, jak można je delegować, jak można je uprościć, jak można zautomatyzować, żeby nie narzekać i nie rozliczać swojej pracy ilością wystawionych, wydrukowanych zamówień i podpisanych, tylko sprytem, który przynosi jednocześnie i lepszą efektywność pracy, i oszczędność.
To ty mówisz teraz o organizacji pracy. Tak jakby z perspektywy dyrektora chcesz zorganizować pracę w taki sposób, żeby jak najwydajniej, jak najefektywniej spożytkować czas wszystkich kupców.
Tak jest. No bo to dwa ważne aspekty.
To jest bardzo ważny aspekt. Natomiast jakby innym aspektem, niezależnym od organizacji pracy, czyli ile zamówień jesteśmy w stanie przeprocesować w odcinku czasu, to jest to, od czego zaczęliśmy, czyli właśnie oszczędności i nasz wpływ, nasza kontrybucja do EBITDA, do zysku firmy, do płynności finansowej i do cyklu konwersji gotówki.
I do cyklu konwersji gotówki. Tak, wiem, słyszałem.
<laughs> No i to są takie rzeczy, które niezależnie od tego, czy są dwie osoby w dziale zakupów, czy 20, czy 40, no to koniec końcem zarząd właśnie to chce widzieć. Po to mam ten dział zakupów, między innymi po to, żeby wartość mojej firmy rosła i finansowo mi się to musi spinać, no nie? Więc u podstaw tego na pewno będzie organizacja pracy, W szczególności w tych zakupach operacyjnych, ale w tych zakupach strategicznych jednak tam mamy większe, czy ty pracujesz dziennie godzinę, czy 20 godzin, wszystko jedno. Jeżeli cykl konwersji gotówki się zgadza, wskaźnik wydatków do przychodu firmy się zgadza, to o to chodziło. I tam już jest innego rodzaju spryt, no nie?
Ale też twój...
Tam już jest taki bardziej właśnie rynkowy.
Zgadza się. I jeszcze jedna rzecz. Jakie i jakimi innowacjami się wykazujesz? Bo to też trzeba wskazać i znowu podkreślamy bardzo mocno. Zasada siedź w kącie, a znajdą cię w zakupach po prostu nie działa. Jeżeli chcesz, żeby były zakupy docenione, wyjdź z tego kąta, pokaż liczby, pokaż, co jest wykonane, pokaż swoją inicjatywę, walcz o ten swój kawałek tortu, nomen omen dzisiaj, bo to jest warte, tak? Bo jeżeli my nie będziemy tego robić, to będziemy sprowadzeni do funkcji takiej naprawdę odtwórczej i tej roboty nie będzie widać.
No i takiego kupca, który ma wyniki, to też się nie zwolni w mniejszej firmie, bo w dużych korpo to ja też niejednokrotnie doświadczyłem sytuacji, gdzie przy okazji kryzysów, spowolnienia gospodarczego, które jednak mamy trochę teraz też już na horyzoncie, już zaczynamy odczuwać spowolnienie, no to tam na przykład po wieku zwolnienia od góry z centrali przychodzi, zwalniamy od najmłodszych, no bo odprawy najniższe, w zależności od prawa pracy w konkretnym kraju, odprawy najniższe dla osób z niższym stażem pracy, no a poza tym też łatwiej będzie im sobie gdzieś tam znaleźć pracę, zagospodarować, więc nie było to kompletnie po kluczu performance'u wyników, tylko zupełnie z innego klucza. Korpo też potrafią mieć swoje własne korpo pomysły.
Ja to ci powiem, Jacek, ty to umiesz dać nadzieję kupcom normalnie, jak <laughs> jesteś niezawodny.
Zaciskajcie pasa, szukajcie oszczędności, bo na horyzoncie spowolnienie gospodarcze.
A ja myślałem, że ty mówisz, że po wieku, no to w sensie, że już wieko się zamyka, to już tam wtedy rezygnują. <laughs> A to jednak odwrotność jest.
I spod wieka jeszcze tam, spod powieki kupieckiej patrzymy.
Okej.
Bardzo wam dziękujemy, że jesteście z nami już 2 lata.
I za ten odcinek i za te 2 lata. Dziękujemy, że jesteście z nami, dziękujemy, że komentujecie, dziękujemy za każde polecenie. To pozwala nam rozwijać ten kanał. Nie spodziewaliśmy się, że tak długo nam ze sobą wytrzymamy. Ja tobie, Jacek, i sobie życzę kolejnej dwójki z przodu. To już będziemy przed emeryturą, wiesz, to ciekaw jestem, czy te nasze rozmowy tutaj, czy jeszcze będzie YouTube wtedy, wiesz, bo to już może będzie co innego.
No. Wiesz, będziemy jak Mick Jagger zakupów. No. <laughs> Wyschnięci na wiór i z przepalonym głosem.
No.
Wy nam też dajcie znać, za co u was w firmie wywala się kupców.
No właśnie, to ciekaw jestem, czy ktoś się przyzna.
Nie? Ciekawa. Też jestem ciekaw. No, jak to wygląda.
Okej.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca.
Cześć.
Cześć. Kupowalibyśmy za 11.
Ten mnie zwykle, jak zwykle będzie poprawiał. No dobrze, jeszcze raz, czekaj. Ciach, <laughs> się zamotaliśmy.
Ciach.